Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, pokój, dobro, dzień dobry, w ten piękny, cudowny dzień. Mam nadzieję, że jesteście radośni, że byliście dziś na Eucharystii, że macie Boży pokój w sobie, samego Boga, Chrystusa Jezusa. Ja ci, kochani, przychodząc do kościoła wstąpiłem na, na, na adorację, koronkę do Bożego Miłosierdzia odmówiłem. Proszę też Boga między innymi o to, żeby ten dzień przeżyć w trzeźwości, gdyż jak tu widzicie za mną, wygląda tutaj tak, jakby to było jakieś więzienie, prawda? I tak pomyślałem sobie, nagram taką refleksję dla tych wszystkich ludzi, którzy może zmagają się z nałogiem alkoholizmu. Ja w życiu bardzo dużo piłem, bardzo dużo piłem, imprezowałem, dużo alkoholu było naprawdę i, i dlaczego to pokazuję z tyłu te siatki? No bo tak naprawdę do więzienia wszystkie moje wyroki, Wszystkie moje wyroki, które odsiadywałem, to jestem, byłem recydywistą, to tak naprawdę no, wszystkie były po wpływem alkoholu dokonane, narkotyków. I pomyślałem sobie, kochani, że naprawdę to jest tak wielkie szambo, takie uzależnienie. Ciężko z tego jest wyjść po prostu bez Boga. Bez Boga sobie nie pomożesz, siostro, bracie. Naprawdę zwróć się do Chrystusa, przyjdź na adorację, walcz naprawdę o trzeźwość, o trzeźwe życie. Życie na trzeźwo jest piękne, cudowne. Z Chrystusem naprawdę, na modlitwie. Ja gdy mam tylko jakieś pokusy, wiadomo, człowiek ma jakieś trudne dni, to czas, czasami przychodzą takie pokusy, żeby uciec w alkohol, żeby zapomnieć o czymś, tak? Z jakimiś trudnościami, z którymi człowiek nie może uporać się, załóżmy. To jest pokusa, żeby uciec w alkohol. Ale po alkoholu, zobaczcie, kochani, jakie głupoty się wyprawia. Ja wszystko po alkoholu, jakieś głupoty, jakieś kłótnie, bijatyki. Wyroki, same wyroki, no. Jakaś taka złość, gniew, nienawiść później w człowieku. Człowiek jest jakiś taki znerwicowany. Nie ma pokoju serca, bo alkohol zabija szare komórki. Człowiek ma problemy z koncentracją, z, z pamięcią. Jakiś taki rozchwiany emocjonalnie byłem. Naprawdę, Chrystus ci pomoże, kochana siostro, bracie, jeśli to zmagasz się z tym akurat nałogiem. Tylko trzeba go przyjść do Niego i poprosić, szczerze zawołać naprawdę, bo to destrukcyjnie wpływa na człowieka, alko- alkoholizm. Naprawdę. To jest, to jest straszna choroba. To jest Ja wiem, że Chrystus chce ci pomóc, chce ci pomóc, tylko trzeba do Niego przyjść, zawołać o pomoc. Całym sercem, szczerze po prostu, powiedzieć Mu, powierzyć Mu ten problem, że się jest alkoholikiem. Trzeba się przyznać do tego, kochani. To nie jest nic, nic złego przecież, no przecież to przyznać się do błędu, tak? To właśnie pokora, to w uniżeniu. Stanąć w pokorze, nie? Że człowiek, że jestem uzależniony, tak, jestem, bo piję dużo. To jest uzależnienie, że nie mogę przestać pić, nie? A Chrystus czeka na ciebie, aby ci pomóc, wyrwać cię z tego nałogu. Każdego dnia jak przychodzę, biorę do ręki różaniec, mam chwilę wolnego czasu, przychodzę na adorację, koronkę do Bożego Miłosierdzia. Polecam też Matce Najświętszej, Maryi. Też tych ludzi, którzy proszą mnie o modlitwę, też trwają w nałogach. Bo wiem, że jest ciężko, sam, sam nieraz upa- upadałem, no to... Ale zawsze teraz staram się na adorację przyjść, <clears throat> poprosić Jezusa o siły, gdy pokusy przychodzą. Albo tam, gdzie jestem, jak jestem gdzieś daleko, to od, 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 od najbliższego kościoła, to tak po prostu wołam do Niego pomoc, żeby Panie, żebym nie upadł, pomóż mi, proszę Cię. Ja nie chcę do tego znowu wracać. Nie chcę, Panie, chcę żyć w trzeźwości, chcę żyć w miłości, w pokoju, który Ty dajesz. Alkohol burzy pokój, człowiek jest, jest, jest nerwowy, agresywny. Nie ma pokoju serca po prostu. Dlatego wszystkie naprawdę moje wyroki to były po alkoholu. Szkoda zdrowia Twego, kochana siostro, bracie. Szkoda zdrowia i psychicznego, i duchowego. Naprawdę, zwróć się do Jezusa o pomoc. Ja będę Cię też modlił się o Twoje uwolnienie, żeby Jezus przyszedł do Ciebie, żeby Ci pomógł po prostu, żeby zacząć na trzeźwo żyć. Pięknie będzie, naprawdę, zobaczysz. Każdego dnia walcz o trzeźwość, o czystość. Idź do spowiedzi. Nie wstydź się tego, naprawdę, nie zwlekaj ze spowiedzią, ale daj szansę sobie pomóc, naprawdę, daj szansę sobie pomóc. Bo alkoholizm się zaczyna niewinnie, albo narkotyki, jak ktoś bierze. Później coraz więcej tego bierze, coraz więcej. Później ludzie wariują od tego. Głupieją, wariują. Robią bzdurne rzeczy jakieś, które później żałują, ale już jest za późno czasami. Właśnie się w takich chwilach znajdują w więzieniu albo w jakimś areszcie śledczym. Także no, trzeba to przemyśleć naprawdę. Poproś Jezusa. Ja będę też prosił, żeby dopomógł Ci. Piękne jest życie na trzeźwo, z sakramentami. Naprawdę. Pokój serca człowiek ma, radość, taką radość, pokój, miłość do drugiego człowieka przede wszystkim. Już nie ma jakiejś agresji, nie ma jakiejś złości, gniewu. Tylko jest Chrystus w sercu. Bóg Wszechmogący, który Cię kocha, który pragnie Ci przebaczyć w sakramencie pokuty i pojednania. Wszystkie te... Dlatego walcz, walcz o trzeźwość, naprawdę, bo nie warto, no. Chrystus Ciebie kocha, Chrystus Cię potrzebuje, ludzie Cię potrzebują, ludzie Cię potrzebują przede wszystkim. Jesteś dobrym człowiekiem.
Dobrą kobietą, tylko dobrym mężczyzną, tylko po prostu no czasami no zdarza ci się upaść, no to nie przejmuj się też tym może tak za bardzo. Ja wiem, że są później jakieś lęki, jak się pije. To jest właśnie to, jest właśnie to. Są lęki, człowiek przez przejście boi się przejść. Załóżmy, jak parę dni popije, później wstaje po kilku dniach melanżu. Jest ciężko. Lęki, jakiś paraliżujący strach, zniewalające jakieś emocje. A tak człowiek na trzeźwo, jest pięknie naprawdę. Przyjaźnie są piękne na trzeźwo. Bo po pijaku tylko jakieś kłótnie, niezrozumienie, jakieś, jakieś czy szatan podsuwa jakieś różnego rodzaju myśli, kłamstwa. Człowiek łyka to i myśli, że tak naprawdę jest. Tak nie jest naprawdę. No. Naprawdę to jest kochać. Kochać czystym sercem, prosić Jezusa o czyste serce. Błogosławieni czystego serca, ale bowiem oni Boga oglądać będą. Dlatego warto jest się nawracać. Nawracać się warto, bo Chrystus nam obiecał życie wieczne. No. Życie wieczne i daje nam pokarm, daje nam siebie, umacnia nas. Modlimy się do Niego, zapraszamy Go do swego serca, przyjmujemy Go. Prosimy Maryję, żeby nam pomagała, wstawiała się u swego Syna. Matka, no. Maryja jest matką naszego Pana. Niczego jej nie odmówi. Dlatego warto, kochana siostrzyczko, braciszko, naprawdę. Jestem całym sercem z Tobą. Wiem, co, wiem, co przeżywasz czasami. Yy, ale mówię Ci naprawdę. Poproś Jezusa o pomoc. Szkoda zdrowia, szkoda, szkoda Twojego życia, bo może to się źle skończyć właśnie więzieniem jakimś, albo piachem, albo nie wiem, jakimś obłędem. Także no szkoda, szkoda, kochani, no. Yy, pamiętajcie też o mnie w modlitwie, módlmy się za siebie nawzajem, yy, bo modlitwa, modlitwa jest, no, relacja, no. Modlitwa to jest rozmowa. Rozmowa z Bogiem. A Chrystus wysłuchuje naszych modlitw, bo nas kocha, bo jesteśmy Jego dziećmi. On nikogo nie odrzuca, nikim nie gardzi. Dlatego trzymaj się cieplutko. Będę się za ciebie modlił. Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Pamiętaj, kochana siostrzyczko, braciszku, że, że wiele najpiękniejszych chwil w twoim życiu jeszcze się nie wydarzyło. Naprawdę życie w trzeźwości jest piękne, uwierz mi. Także trzymaj się cieplutko. Niech ci Bóg błogosławi, niech pomoże ci. Ja będę się modlił. Pokój, dobro, miłego dnia. Z Panem Bogiem.